Drodzy uczniowie, szanowni rodzice, nauczyciele i goście, dziś jest wyjątkowy dzień. Dzień, w którym wspólnie świętujemy zakończenie ważnego etapu w życiu naszych przyszłych absolwentów. To moment pełen radości, dumy i refleksji nad tym, co już osiągnęliście i co jeszcze przed Wami. Drodzy uczniowie, od kilku lat to Wy byliście sercem naszej szkoły, pełni entuzjazmu, ciekawości i marzeń. Dziś wszyscy patrzymy na Was z ogromnym podziwem i życzymy Wam, abyście z odwagą i wiarą w siebie podążali własną drogą, realizując swoje pasje. Pamiętajcie, że nauka to nie tylko książki i oceny, ale przede wszystkim rozwijanie siebie, odkrywanie świata i budowanie relacji z innymi. Życzę Wam, abyście zawsze pamiętali o tym, skąd pochodzicie i abyście nigdy nie przestawali marzyć. Niech Wasza droga będzie pełna sukcesów, radości i spełnienia.